Dzień dobry, witam wszystkich na kanale iGaming Polska. Dzisiaj spotykamy się z Marcinem Doszczeczko z L V Bet, C E O, w ramach Tygodnia Odpowiedzialnej Gry. Warto też od razu zaznaczyć, że L V Bet jest jednym z partnerów Tygodnia Odpowiedzialnej Gry i na naszej stronie w tym tygodniu będzie się działo naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy. Będą oczywiście materiały nawiązujące do odpowiedzialnej gry, która jest bardzo ważna w branży rozrywkowej. Jeszcze raz dzień dobry, Marcin.
Cześć Bartek, fajnie się znowu zobaczyć i porozmawiać. Mam nadzieję, że rozmowa będzie produktywna.
Na pewno ważny temat. Powiedz na samym początku, czym jest dla ciebie odpowiedzialna gra? Nie czym jest dla L V Bet, ale czym jest dla ciebie?
Wiesz co, w takim dużym skrócie, jakbym miał powiedzieć o odpowiedzialnej grze, bo generalnie rzecz biorąc zagadnienie ma bardzo dużo zastosowań tak naprawdę dla nas, dla branży i oddziaływuje też na wiele tak naprawdę tutaj aspektów. Dla mnie tak naprawdę przede wszystkim odpowiedzialna gra to jest takie zdrowe podejście do, do hazardu. Jakby z mojej perspektywy dobrze byłoby, gdyby powiedzmy takie podejście było powszechne, że hazard, zakłady bukmacherskie generalnie to jest rozrywka, traktujemy to jako, jako zdrową rozrywkę, nie jako, nie wiem, formę na zarobienie pieniędzy, formę na, na wzbogacenie się. To jest może gdzieś tam zarezerwowane dla naprawdę bardzo wąskiego grona użytkowników, którzy mogą sobie na takie podejście pozwolić, dla tak zwanych profesjonalistów jest, jest ich naprawdę niewiele, dla, dla większości użytkowników to powiedzmy powinna być przede wszystkim zdrowa, dobra rozrywka połączona czasami z jakimś spotkaniem z przyjaciółmi, obejrzeniem wspólnie meczu e, i tak dalej, więc to dla mnie przede wszystkim jest odpowiedzialna gra, czyli odpowiednie podejście do, do naszej branży, do naszego produktu, do naszego e, serwisu, jaki my oferujemy, żeby był to, było to traktowane jak, tak jak powiedziałem, jako, jako rozrywka, jako jakaś forma spędzenia czasu, tak samo jak, no powiem kolokwialnie, jak wyjście na piwo z kumplami, czy, czy wyjście do kina na kręgle, czy, czy cokolwiek innego w tym, w tym zakresie, tak? Tak to ja przede wszystkim rozumiem, jeśli chodzi o mnie.
Mhm. Mhm. Co sądzisz o Tygodniu Odpowiedzialnej Gry i dlaczego L V Bet zdecydowało się zostać partnerem tego wydarzenia?
Wiesz co, przede wszystkim uważam, że takie inicjatywy są naprawdę potrzebne i generalnie powinno być ich jak najwięcej. Ja ubolewam nad tym, że nie ma tego tak naprawdę jeszcze więcej, bo zależy nam na tym, żeby do tej świadomości klientów dostawać się jak najczęściej, tak, żeby klient potrafił też rozróżnić, co jest legalną formą rozrywki, a co, tą form-, co, co legalną formą rozrywki nie jest, więc jakby dla mnie taki tydzień, takie akcje w ogóle są jak najbardziej mile widziane i pożądane i, i powinno być tego, tak jak powiedziałem, już jak najwięcej. Wydaje mi się, nie chcę tego teraz punktu za bardzo rozwijać, ale wydaje mi się, że że gdybyśmy żyli troszeczkę w innym otoczeniu fiskalnym przede wszystkim, to też sami operatorzy, to nie tylko bukmacherscy, ale generalnie hazardowi mieliby więcej środków na to, żeby tą odpowiedzialną grę promować, promować po prostu legalny, legalny hazard, bo, bo jest to bardzo ze sobą powiązane i musimy to podkreślać tutaj na, na każdym kroku, że odpowiedzialna gra to jest przede wszystkim ochrona graczy, a tej ochrony graczy nie ma w, w, w hazardzie nielegalnym, w, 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 wiadomo, w, w bukach czy w kasynach offshore'owych, więc raz jeszcze taki tydzień jak dla mnie to jest bardzo fajna inicjatywa. Mam nadzieję, że do, dotrzemy takimi akcjami do szerokiego grona potencjalnych klientów, do, do klientów i fajnie byłoby, gdyby też takie inicjatywy były przenoszone do, do środków masowego przekazu znacznie, znacznie częściej i znacznie, znacznie tak naprawdę szerzej.
Mhm. Wczoraj, dokładnie wczoraj rozmawiałem z psychologiem i z terapeutą, który zajmuje się właśnie też uzależnieniem od hazardu i zadałem mu pytanie, czy on jest właśnie bardziej za takimi akcjami edukacyjnymi, czy za zakazami reklam. I zdecydowanie powiedział, że zbyt mało jest tej formy edukacyjnej, że jej powinno być jak najwięcej. A jak jest u ciebie? Zakazy czy jednak edukacja?
Wiesz co, pełna zgoda, ciężko mi się z tym nie zgodzić. Generalnie rzecz biorąc, no ktoś to z boku ewentualnie, ja nie wiem, patrzy na to zagadnienie, nawet będzie oglądał ten wywiad, jakikolwiek inny z tego, z tego zakresu może powiedzieć, że, że no nie do końca tutaj jest zachowana jakaś spójność interesu, bo ktoś może powiedzieć, że nam zależy na tym, żeby te obroty były jak największe, tak, a z drugiej strony mamy temat odpowiedzialnej gry, czyli czy chcemy tych klientów edukować, uświadamiać o potencjalnych zagrożeniach i tak dalej. Więc jak najbardziej my musimy jako, powiedzmy, operator trochę tutaj balansować, ale jeszcze raz podkreślę, że bardzo mocno nam zależy na tym, żeby, żeby klienci byli świadomi, żeby wiedzieli, jakie są ryzyka, żeby potrafili właśnie rozróżnić, gdzie to ryzyko jest większe, a, a gdzie go nie ma, generalnie rzecz biorąc, jakie mają też mechanizmy, powiedzmy, obrony przed uzależnieniami i tak dalej. No ale pamiętajmy też o tym, że no jesteśmy w takim, w takim, w takiej branży, że, że my też wiadomo, z czegoś musimy klientom, zapła- pracownikom zapłacić i pokryć oczekiwania inwestorów i tak dalej, więc jakby jest to, tak powiedziałem, że balansowanie, ale tak trochę naokoło zmierzam do tego, co zapytałeś. Oczywiście no, nie zgodzę się z tym, że reklama powinna być zakazana. Tutaj też pojawia się troszeczkę problem taki z punktu widzenia regulacyjnego, tak? Jest regulator, który otwiera, powiedzmy, branżę dla innych operatorów, są opłaty licencyjne i tak dalej, więc z jednej strony powiedzmy ten regulator, ustawodawca liczy na, na jakieś wpływy z tego tytułu budżetowe, ale z drugiej strony no, chciałby ewentualnie wprowadzać zakaz reklamy, co generalnie ma miejsce u nas w naszym otoczeniu, więc nie do końca jest to dla mnie spójne, tak? Czyli z jednej strony operatorzy gdzieś tam te, te bardzo wysokie obciążenia ponoszą, a z drugiej strony e, spotykają się z tak zwanymi dużymi ograniczeniami, jeśli chodzi o promowanie ich działalności, tak? Więc, więc to jest już pewnego rodzaju problem, ale jak najbardziej tutaj podkreślam raz jeszcze, my powinniśmy iść w kierunku zdecydowanie edukacji graczy, uświadamiania ich o, o ryzykach, ale też uświadamiania ich o tym, że mają mechanizmy, są możliwości takie, żeby przed ewentualnymi skutkami uzależnień się bronić, żeby sobie z nimi radzić, żeby wiedzieć, do kogo się zwrócić, żeby wiedzieć, w jakim momencie zareagować, żeby wiedzieć ewentualnie, co się dzieje tak naprawdę, jakie są związane z tym zagrożenia, więc jak najbardziej ta forma do mnie przemawia niż zakaz reklamy. Wydaje mi się, że zakaz reklamy byłby w tym zakresie odpowiedzialnej gry totalnie nieskuteczny, bo ludzie do hazardu tak czy inaczej dotrą. Ja taką tylko dygresję wstawię tutaj w tym momencie, że hazard generalnie jest w naszej krwi i to nie jest tak oczywiście, że, że każdy gdzieś tam jest zafascynowany hazardem i tak dalej, ale ogólnie jako ludzkość hazard zawsze nam towarzyszył, gdzieś tam nawet w jakichś czasach starożytnych już miało miejsce, czy to granie w kości, czy to jakieś karty i tak dalej, więc to nie jest tak, że możemy zakazać reklamy i udawać, że tego hazardu nie ma. On generalnie jest, zawsze będzie, zawsze będzie nam towarzyszył i dobrze, żeby był regulowany i dobrze, żeby właśnie, żebyśmy my jako operatorzy też, ale nie tylko, też regulator i tak dalej dbali o to, żeby ta świadomość klientów w tym zakresie po prostu rosła.
Tak, też mamy tutaj przykłady z zachodu, gdzie jak był bardziej nacisk na zakaz reklamy, czy na limity stawek i inne tego typu rzeczy, to gracz, no chcąc czy nie chcąc, idzie do szarej strefy, gdzie nie ma żadnej kontroli, nie ma żadnej pomocy. I chyba też tutaj musimy powiedzieć w takiej rozmowie, że szara strefa jest jednak największym zagrożeniem, bo ona kusi tego gracza najbardziej narażonego.
W pełni, w pełni się zgadzam, generalnie rzecz biorąc, im już wszystkie rynki to pokazują tak naprawdę, ten, zwłaszcza te mocno uregulowane, że im większy jest poziom, powiedzmy, ograniczeń, im większy jest poziom zakazów, jeśli chodzi o reklamowanie swoich usług, informowanie klientów i tak dalej, tym tak naprawdę jest to bezpośrednio skorelowane z tym, że, że, że rozmiar szarej strefy rośnie i im bardziej rynek jest przeregulowany, tym szara strefa ma po prostu więcej, więcej możliwości. Takim też taką chociażby ciekawostką było, był chociażby pomysł rynku łotewskiego, który gdzieś w czasach kowida po prostu zamknął kasyna, w cudzysłowie dbając o, o troskę i zdrowie i obywateli tak naprawdę, ale jest nic innego jak pożywka dla, dla, dla operatorów offshore'owych, dla kasyn nielegalnych, bo, bo tak naprawdę naturalnie ten ruch tam się przenosi, więc o tym musimy pamiętać. Tak naprawdę branża o tym doskonale wie, tak naprawdę nie do końca zdają sobie z tego sprawę nasi jakby regula-, regulatorzy, więc tutaj też bardzo ważne jest, że ten dialog między operatorami i regulatorem miał miejsce, żebyśmy mogli też wzajemnie się edukować i, i takie rzeczy generalnie powinny być uświadamiane. Więc tak, zgodzę się z tobą, szara, szary, szara strefa generalnie to jest chyba największy problem, jeśli chodzi tu właśnie o zagrożenia dla klientów, o brak jakiejkolwiek kontroli, brak tych mechanizmów, o których wcześniej opowiadałem.
Mhm. Chyba też jest problemem to, że generalnie polski obywatel, już nie mówię gracz, Nawet gracz pewnie do końca nie wie, którzy operatorzy są legalni, a którzy nielegalni. Tutaj już mówię tylko o jakby branży bukmacherskiej. Jak myślisz, jaka ta świadomość jest w Polsce?
Wiesz co, no to jest właśnie ciekawe zagadnienie. Pamiętam, że jakiś czas temu czytałem taki raport, nie pamiętam, czy to był C X Stream, gdzieś można to odszukać, ale tam było takie ciekawe zestawienie, które mówiło o tym, że chyba czterdzieści osiem procent, prawie pięćdziesiąt procent ewentualnie ludzi generalnie nie wie, jak rozróżnić legalnego operatora od nielegalnego i nie ma pojęcia na przykład na ten temat, że operator legalny musi posiadać zezwolenie, musi wnieść odpowiednie opłaty, ponosi różne, różne, że tak powiem, obciążenia i płaci daniny do, do naszego państwa, więc jest to na pewno problem. Nie wiem, czy to jest bardzo poprawnie oszacowana ta liczba czterdzieści osiem procent, bo wydaje się bardzo, bardzo generalnie duża, ale na pewno jest to duży problem i na pewno wielu z graczy takiej świadomości po prostu nie posiada, nie zna tych niuansów prawnych, nie wie, że potrzebne jest zezwolenie, nie wie, czy w danym momencie korzysta z usług nielegalnego czy legalnego operatora, zwłaszcza wtedy, kiedy ci nielegalni operatorzy prowadzą bardzo szeroko zakrojoną akcję promocyjną, tak, mają stronę w języku polskim, mają obsługę klienta w języku polskim, nic na ich stronie ewentualnie nie świadczy o tym, że był to nielegalny serwis, więc klient generalnie czasami nie ma, nie ma nawet jak rozróżnić, czy w tym momencie korzysta z tego nielegalnego operatora, czy nie. A trzeba tutaj po raz kolejny podkreślić, że grając u nielegalnego operatora nie ma żadnych obowiązków regulacyjnych, tak? Nie ma tych obowiązków, jeśli chodzi o, o szarą strefę, jeśli chodzi o regulamin odpowiedzialnej gry, więc generalnie rzecz biorąc tutaj no, klient po prostu jest w żaden sposób nie jest chroniony i, i znajduje się w pewnym sensie w dużym niebezpieczeństwie.
Mhm. Wspominałeś częściowo, ale powiedz proszę, z jakich wy narzędzi w L V Bet korzystacie tutaj do samokontroli? Chodzi mi tu też o limity stawek, limity czasu, które macie. Jak to jest regulowane, czy to musi być, czy tego nie musi być i, i też do weryfikacji wieku, jakich narzędzi używacie?
Tak, więc to generalnie rzecz biorąc, to nie jest to niespodzianką. Każdy operator w Polsce zgodnie z ustawą hazardową generalnie rzecz biorąc musi taki regulamin odpowiedzialnej gry posiadać, on musi zostać zaakceptowany przez, przez ministerstwo, więc jak najbardziej też jest i u nas. Mamy tak naprawdę dwa poziomy takich mechanizmów chroniących powiedzmy graczy, którzy mogą mieć potencjalne problemy z uzależnieniem. Pierwszy jest to limit stawek, a drugi jest to limit czasowy. Jest to dosyć, dosyć proste rozwiązania typu klient, jeśli na przykład nie chce, jeśli uważa, że ma problemy, nie chciałby na przykład wydawać na, na, na zakłady więcej niż powiedzmy sto złotych, taki limit może ustawić zarówno w stosunku do okresu miesięcznego, jak i powiedzmy dziennego, dwudziestoczterogodzinnego i podobnie jest z limitem czasu gry, na przykład jeśli nie chce przeznaczyć więcej niż x godzin, czy to w danym dniu, czy to w miesiącu, takie limity może sam ustawić, tak by by swoje ewentualnie zachowania kontrolować. Tutaj warto od razu podkreślić to, to, że te limity nie mogą być przez niego w bardzo łatwy sposób zaraz zdjęte, bo jest tam tak zwany odpowiedni cooling off period, period, czyli jeśli on chciałby zaraz po tym zmienić sobie zdanie i jednak te limity cofnąć, to niestety musi odczekać, musi ochłonąć, żeby nie, nie było tutaj jakiegoś mechanizmu grania kompulsywnego czy, czy, czy zmiany nagłej decyzji, więc te mechanizmy na pewno chronią jego interesy, chronią też jego zdrowie i bezpieczeństwo. Druga też kwestia jest taka, że oczywiście mamy kontakt klienta z naszym supportem, z działem, z działem obsługi klienta, gdzie klient też może generalnie zawsze wejść, porozmawiać. Nasi pracownicy są szkoleni z zakresu odpowiedzialnej gry, mamy tam takie cykliczne szkolenia z tego zakresu, podnosimy też właśnie ich świadomość, uczulamy ich na to, więc ewentualnie też wiedzę na klientowi doradzić, gdzie, gdzie ich, gdzie ich skierować. Dalej powiedziałbym, że też w tym zakresie generalnie my no, staramy się tak prowadzić naszą akcję, czy to informacyjną, czy promocyjną, żeby ona nie była kierowana do, chociażby do, do klientów niepełnoletnich, tak? Nie używamy na naszych materiałach marketingowych, nie wiem, młodych osób, nie kierujemy tego w taki sposób, żeby jakby uderzało to bezpośrednio w klientów małoletnich. Powiedziałeś też oczywiście o tym, że jest odpowiednia weryfikacja wieku pełnoletności gracza na naszym serwisie. To nie zawsze ma miejsce u operatorów offshore'owych, którzy nielegalnie świadczą swoje usługi. My weryfikujemy zarówno dokumenty, jak i generalnie rzecz biorąc tożsamość każdego zarejestrowanego klienta i tak naprawdę jakby w tym zakresie, dlatego też ostatnio rozszerzyliśmy jakby nasze, nasze, nasze możliwości rejestrowania się gracza w serwisie o usługę mObywatel. Jest to bardzo innowacyjna usługa polegająca na tym, iż klient posiadający aplikację mObywatel może w szybki sposób zarejestrować się u nas w serwisie i jego tożsamość generalnie jest od razu w zasadzie zweryfikowana, znacznie bardziej to ułatwia klientowi proces rejestracyjny, nie musi on później dosyłać odpowiednich dokumentów, gdyż mamy tą weryfikację bezpośrednio z aplikacji. Podobne narzędzie wprowadziliśmy też wcześniej, też weryfikujące klientów, ale tutaj korzystające z systemu bankowości elektronicznej, czyli moje I D. Podobna zasada, tylko że tutaj akurat weryfikacja tożsamości płynie z systemu bankowego, a nie z, powiedzmy, systemu rządowego mObywatel. Ale generalnie rzecz biorąc, w naszym odczuciu tego typu narzędzia bardzo mocno po pierwsze poprawiają bezpieczeństwo graczy, ułatwiają im oczywiście dostęp do serwisu, ale też po drugie pamiętajmy o tym, że jakby my też w tym momencie spełniamy ten wymóg, jesteśmy pewni, że nie rejestruje się u nas ktoś niepożądany, ktoś, kto posiada ewentualnie czyjeś dokumenty, tak, jest to bezpośrednia weryfikacja, która jest na wiele wyższym poziomie bezpieczeństwa, więc jak najbardziej chcemy iść w tym kierunku, żeby tego typu narzędzia wprowadzać i rozwijać.
Mhm. A powiedz, czy my jesteśmy w stanie w dzisiejszych czasach, bo to też często ten argument pada, że nieletni grają na dane taty, mamy, dziadka, babci. Czy wy jako firma bukmacherska jesteście już w dzisiejszych czasach jakby zwe-, zweryfikować coś takiego, jeżeli ktoś tam to dobrze y, próbuje was oszukać?
Mhm.
Wiesz, to jest, to jest ogólnie problem w naszej branży, nie ukrywam. Myślę, że wszyscy operatorzy się z tym, się z tym jakby mierzą. Na pewno jest to połączone też często z tym, że no, ogólnie rzecz biorąc operatorzy bukmacherscy, nie tylko kasynowi i tak dalej, często dają graczom atrakcyjne bonusy, zwłaszcza za zarejestrowanie się, co jakby troszeczkę można powiedzieć stymuluje tego typu zachowania, tak, że jednak klienci wiedzą, że na swoje konto mogą taki bonus wykorzystać tylko raz, więc próbują, że tak powiem, obejść system i to zakładać konto.
Mhm. Ale to też mówisz o pełnoletnich jakby graczach, którzy oszukują, nie?
Tak, tak, dokładnie tak.
Mhm.
To <laughs> generalnie oszukują, tak, można powiedzieć wszyscy oczywiście, ale to, co powiedziałeś, jeśli chodzi o wiek, jak najbardziej takie rzeczy się zdarzają.
Tak.
Przy czym wydaje mi się, że już teraz nie jest to problemem, czy może problemem, nie jest to tak, że możemy to wychwycić jak, jakby, że powiem, już zaraz po zarejestrowaniu się, no bo jednak klient przedstawia dokumenty, my je weryfikujemy i tak dalej, ale są pewne mechanizmy, które pozwalają nam takie jakby zjawiska wychwytywać, e, sprawdzamy później, e, mamy dodatkowe tak zwane elementy pewnej kontroli, e, wymagamy w takich przypadkach czasami dodatkowych dokumentów.
Mhm.
E, niestety my musimy się upewnić, że, że faktycznie to jest osoba pełnoletnia, że posługuje się swoimi danymi, nie zakłada tak zwanego multikonta, czyli konta na, na czyjeś osoby, zwłaszcza jeśli jest osobą niepełnoletnią, więc e, nie jest to tak, że możemy zagwarantować, że w stu procentach takie, takie przypadki wychwytujemy od razu, ale wydaje mi się, że większość takich zjawisk jesteśmy szybko w stanie wychwycić, bo chociażby ci klienci, nie chcę też podpowiadać tutaj takich rzeczy, które robimy, nie chciałbym tutaj też ułatwiać później pracy tak zwanym oszustom, ale no sprawdzamy pewne rzeczy, połączenia po, po różnych kontach i, i jesteśmy w stanie dosyć szybko takie procesy wychwycić.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm. Mhm. A robicie też coś takiego jak weryfikacja telefoniczna, na przykład macie podejrzenie, że konto założyła osoba nieletnia, no i po prostu ktoś z supportu wykonuje telefon z takimi pytaniami weryfikacyjnymi. Do państwa.
Wiesz co, to są kroki tak naprawdę ostateczne. Czasami się takie rzeczy zdarzały, ale znacznie częściej w pierwszej kolejności najpierw prosimy o pewne dodatkowe dokumenty, tak naprawdę weryfikujemy jeszcze, tak jak powiedziałem wcześniej, pewne połączenia, mamy swoje możliwości i tak naprawdę takie rzeczy jesteśmy w stanie wychwycić znacznie, znacznie wcześniej, znacznie wcześniej niż, niż taki telefon, o którym powiedziałeś.
Mhm. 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 I teraz już ostatnie pytanie, bo tutaj rozmawiamy o samokontroli w sieci online, a jak jest w retailu w punkcie stacjonarnym, czy tam gracz też może jakby sam się wykluczyć jakieś, no, domyślam się, że limitów czasowych sobie nie może nałożyć na grę w punkcie stacjonarnym.
Ej, właśnie retail rządzi się troszeczkę swoimi innymi prawami tak naprawdę niż, niż świat online. Ta kontrola gracza jest trudniejsza.
Mhm.
Oczywiście opiera się, jest tutaj ma duże znaczenie czynnik ludzki tak naprawdę, czyli czynnik obsługi, czyli czynnik po stronie pracownika punktu obsługi klienta. Jeśli on widzi jakieś zachowania niepożądane, ewentualnie widzi to, że dana osoba jest niepełnoletnia, może niepełnoletnia, jak najbardziej weryfikujemy pełnoletność, weryfikujemy takiego gracza, ale takie mechanizmy dla, dla grania, że tak powiem, anonimowego są bardzo trudne do zaimplementowania, więc, więc jest to o wiele, o wiele trudniejsze i no, wydaje mi się, że trzeba fair powiedzieć, że po prostu taki gracz w, w zakładach stacjonarnych jest w mniejszym stopniu chroniony niż gracz online. Oczywiście jak najbardziej to, co możemy zrobić po swojej stronie, to staramy się z tego jakby wywiązać, no ale mówię, przez to, że u nas jeszcze w Polsce cały czas w punktach gra się jakby w sposób anonimowy, nie ma żadnej rejestracji i tak dalej, no to trudniej te mechanizmy zaimplementować, o których powiedziałem. Bardziej opiera się to na, na, na ewentualnie jakimś dialogu tak naprawdę między pracownikiem a, a klientami. Trzeba pamiętać też, że świat retail jest dosyć specyficzny. Pracownicy w punktach bardzo często znają tych klientów, oni przychodzą systematycznie, więc jakby pod tym kątem bardziej polega to ewentualnie na, na współpracy między pracownikiem a, a klientami niż na wprowadzaniu jakichś rozwiązań systemowych.
Mhm. A tak jeszcze dopytam, na live czacie na przykład jak konsultant, no jakaś czerwona lampka mu się zapali, to wówczas jakie on kroki podejmuje wobec tego klienta, do, co do którego ma, zgłasza to u was w systemie, czy kieruje go do jakichś ośrodków, jak to wygląda tak od kuchni?
Mhm. Wiesz co, generalnie rzecz biorąc to e, pracownik, e, który jest e, zatrudniony w dziale obsługi klienta, e, jeśli widzi takie niepożądane zachowania lub zachowania alarmujące, zgłasza taki przypadek na pewno do swojego przełożonego bezpośrednio, później dalej my sobie to wewnętrznie e, eskalujemy. Zostawia też odpowiednią notkę na, na koncie klienta, więc to nie jest tak, że kończy się tylko i wyłącznie na, na zapisie na czacie. Zostawiamy odpowiednią notkę na, na koncie klienta po to, żeby móc do tego ewentualnie wrócić i, i, i już jakby na troszeczkę wyższym poziomie zastanawiamy się, jak to rozwiązać. Oczywiście pracownicy tego działu klient, obsługi klienta wiedzą tak naprawdę, jakie są mechanizmy. Zawsze klientom mogą podpowiedzieć to, że mogą skorzystać z, z tych limitów, o których wcześniej powiedziałem. Wiedzą też o tym, że mogą skierować też klienta na, do odpowiednich organizacji, które, które ewentualnie pomagają w przypadkach uzależnień, więc no przede wszystkim opiera się to na tym, że albo klient bezpośrednio informuje klienta, albo, albo pracownik bezpośrednio informuje klienta, albo też jakby opisuje sytuację i zostawia to do decyzji team leadera i, i patrzy na to wyżej.
Mhm. I na koniec podsumowujące pytanie, trochę złammy też ten mit, że bukmacherzy czy inni operatorzy żerują na graczach uzależnionych. Dla was chyba z korzyścią na, najlepsze by było to, żeby gracz był świadomy w pełni, w stu procentach, jacy są operatorzy legalni, nielegalni i żeby grał właśnie odpowiedzialnie.
Tak, ja bym do tego dodał jeszcze jakby jedną rzecz, bo powiedziałeś, że właśnie, że jakby my branża żeruje. Musimy pamiętać o tym, że branży generalnie rzecz biorąc też bardzo mocno tak naprawdę zależy na tym, żeby ten, no ten taki P R naszej branży generalnie rzecz biorąc poprawiał się, żeby ten image był coraz lepszy. Daleko nam jeszcze do powiedzmy pewnych kultur, jak chociażby w Wielkiej Brytanii, e, gdzie, gdzie, ten, gdzie, gdzie bukmacherka generalnie, jak to o niej, o niej mówimy, jest, jest powszechna, nie jest uznawana jak za taki, powiedzmy, półświatek, jak to kiedyś generalnie było. Ja w tej branży jestem już wiele tak naprawdę lat i, i pamiętam, że jak zaczynałem, to ten image był znacznie, znacznie gorszy, ten P R był, był znacznie, znacznie taki czarniejszy, bym powiedział. To się poprawia, poprawia się wolno, ale dlatego nam na tym zależy, żeby jednak graczy edukować, żeby poprawiać ten przekaz, tak, że my dostarczamy przede wszystkim rozrywki, a nie hazardu, żeby nie łączyć nas z klientami problematycznymi, gdyż to też nie jest tak, że taki klient jest przez nas pożądany. Taki klient ma problemy, generalnie pisze czasami e-maile, chce zwrotu zakładów, jak mu nie wejdzie, stwarza dużo problemów, więc jest często na przykład niezadowolony, bo uważa, że są jakieś oszustwa w stosunku do niego, jak jest, jak jest uzależniony i tak dalej, więc to nie jest tak, że my takich klientów jakby potrzebujemy. Wydaje mi się, że branża generalnie rzecz biorąc ma o wiele większe korzyści z tego, jak klient świadomie gra, jest to zdrowa rozrywka i przeznacza na rozrywkę takie kwoty, jakie na tą rozrywkę faktycznie może przeznaczyć, a nie środki, które są potrzebne mu do życia, czy na inne niezbędne wydatki, więc jak najbardziej tutaj się z tobą zgadzam i to chciałbym podkreślić.
Mhm. Dziękuję za rozmowę, Marcin. A wszystkich tutaj słuchaczy i oglądających raz jeszcze zapraszam na iGaming Polska na Tydzień Odpowiedzialnej Gry. Pojawi się nie tylko wywiad z Marcinem, będzie dużo więcej wywiadów i szereg materiałów edukacyjnych. Dziękuję.